Siemanko, nazywam się Paweł Kryzan, ale to myślę, że wiecie, bo puszczę na kanale, gdzie wszędzie jestem podpisany. E, dzisiaj mamy taką e, fajną rzecz. E, no, musimy siedzieć w domu, ale chcielibyśmy trochę w kosza pograć, więc chciałem Wam przedstawić e, mały sposób na zbudowanie swojej własnej zabawki do grania w kosza. To nie jest oczywiście jakiś mój autorski pomysł, bo, bo takie informacje też można znaleźć w sieci i ja jakby tego nie wymyśliłem. Troszeczkę ją zmodyfikowałem i ułatwiłem. Zacznę od tego, co będziemy potrzebować. Potrzebujemy pudełko. To jest pudełko, ja już sobie pozwoliłem okleić to e, e, boiskiem. E, wystarczy, że jest e, przycięte e, z jednej strony e, i musimy mieć zrobiony otworek, na co to zaraz powiem. I to jest podstawowy element. Od tego zaczynamy, że tak powiem. Czyli mamy pudełko. Co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy jeszcze kilku kawałków kartonu, żeby zrobić tablicę. Cyk, elegancko. Jest tablica. Kosz wygląda w ten sposób. Zaraz się stanie koszem, będzie nawet przypominał trochę kosz. E, tam będziemy trafiać do tego kosza piłką. No i piłka. Oczywiście piłka. My tu mamy ping-ponga na nitce. Na nitce po to, żeby nie latał zbyt często i żeby nie trzeba było biegać za tym. Patyczek. To jest klasyczna szpatułka lekarska i nakrętka po wodzie. Nakrętka po wodzie. No i oczywiście klej na gorąco, który nam pozwoli to wszystko scalić. Ja już częściowo przygotowałem sobie pod podstawowe rzeczy, podzespoły, tak żeby was nie zanudzić za bardzo i żeby tylko pokazać sedno sprawy, o co tutaj chodzi. Dobra, zaczynamy. Mamy pudło, mamy nasze boisko. Musimy zacząć od y, y, przymontowania, y, przymontowania kosza. Więc zaczynamy. Mamy kosz. Y, jak go skonstruować? Tutaj widzicie y, linię. Po prostu cyrklem robimy takie jedną czwarte, czwartą okręgu. Robimy kilka linii, przycinamy, wycinamy. Cyk. Wszystko na ten temat.
Może tym razem? Tak jest! Jest! Zdobył te punkty! Możecie się razem też z nami pobawić.